Witam wszystkich widzów. Dziś w filmie poruszę temat kluczowy dla funkcjonowania globalnej gospodarki, czyli relację Chiny-Stany Zjednoczone. Choć nie muszę nikogo przekonywać co do ważności stosunków między tymi dwoma największymi potęgami światowymi, to mam wrażenie, że w ostatnim czasie dużo mniej się na ten temat mówi. A jeżeli już, to tylko w zakresie taryf celnych, jakie na Chiny mają zostać przez administrację Donalda Trumpa nałożone. Temat taryf celnych nakładanych przez Stany Zjednoczone jest obecnie omawiany na wszystkie możliwe sposoby, ale przede wszystkim w zakresie dotyczącym ceł nakładanych na import z Kanady i Meksyku. A są to sprawy jednak drugorzędne, ponieważ to nie Kanada ani Meksyk są rzeczywistym konkurentem Stanów Zjednoczonych, a polityka celna ma zmienić układ sił gospodarczych nie w odniesieniu do Kanady czy też Meksyku, a w odniesieniu do Chin. Donald Trump chce zmienić ciąg wydarzeń polegający na stopniowym zwiększaniu roli i siły Chin kosztem Stanów Zjednoczonych i przeprowadzić proces odwrotny, proces reindustrializacji, przenosząc produkcję z Chin do Stanów Zjednoczonych. Kwestia relacji Chin ze Stanami Zjednoczonymi nie jest pokazywana w większości w pełnym świetle. Ma nieco inny wymiar niż nam się wydaje i ma oraz będzie mieć olbrzymi wpływ na kształtowanie się sytuacji na rynkach kapitałowych w roku 2025. Chcąc zaprognozować, co będzie się działo na rynkach w roku 2025, powinniśmy wziąć pod uwagę bardzo ważne elementy układanki gospodarczej na osi Chiny, Stany Zjednoczone, które zostaną zaprezentowane w tym filmie. Przypominam, że treści znajdujące się w tym filmie nie mają charakteru porady inwestycyjnej, prezentują jedynie poglądy autora. Rozpocznijmy od sprawdzenia, w jakim stanie gospodarczym są Chiny. Problem jest taki, że po prostu nie wiemy. Dane, które są przekazywane z Chin, są dość ograniczone. Dodatkowo można mieć duże wątpliwości co do ich wiarygodności. Podobnie jak na przykład mało wiarygodną była informacja o zaprzestaniu przez Chiny kupowania złota w drugiej połowie 2024 roku. Generalnie jednak wszyscy obserwatorzy są zgodni, że chińska lokomotywa nie jest w okresie boomu, raczej w stanie stagnacji.
Co możemy stwierdzić, spoglądając na oficjalne dane? Wzrost gospodarczy w granicach 5% może nie jest czymś złym, ale biorąc pod uwagę potencjał Chin, no myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że nie jest to zbyt dużo. Ostatnio mamy także obniżenie się wskaźników PMI, zarówno w sektorze produkcyjnym, jak i usługowym. Poziom zbliżony do około 50, no jest, można powiedzieć, taki nierewelacyjny. To, co przykuwa uwagę, to spadające ceny nieruchomości oraz zerowa inflacja, czy nawet deflacja. Jeżeli spojrzymy na wykres głównego indeksu akcji chińskich Hang Seng, to możemy zauważyć, że od roku 2018 mamy dość zdecydowany trend spadkowy. W ostatnim czasie spadki zostały, trzeba przyznać, zahamowane. Od końca 2022 kurs indeksu przeszedł w fazę konsolidacji, pomimo chwilowych pików do góry, o tym czym były one spowodowane nieco później, nie uformował się jednak trend wzrostowy. A dzieje się to w czasie doskonałego okresu dla rynków akcji. Indeksy amerykańskie, tutaj S&P 500, indeks Nasdaq, ale również europejskie, czy też japoński Nikkei zyskały bardzo mocno. Ale myślę, że najciekawszym wykresem dotyczącym Chin jest wykres rentowności obligacji rządowych chińskich. To, co widzicie na ekranie, to wykres rentowności obligacji chińskich dziesięcioletnich. I proszę zauważyć, że od roku 2018 rentowności spadają, ale jakby tego było mało, to w ostatnim czasie, mniej więcej od listopada 2024 roku, ten spadek jest bardzo dynamiczny. Obecna rentowność obligacji dziesięcioletnich chińskich wynosi 1,63%. Jaki można wyciągnąć wniosek z tych danych? Ano taki, że gospodarka chińska jest w mocnej stagnacji. Rynek nieruchomości już od dość długiego czasu się wręcz zapada. Skąd bierze się ta niemoc? Nie chcę tu spłycać tego tematu, bo zapewne jest sporo przyczyn i czynników, które dają taki, a nie inny efekt. Przy okazji chciałbym Was poprosić, jeśli macie na ten temat swoje zdanie, swoje przemyślenia odnośnie przyczyn słabości chińskiej gospodarki, to proszę dajcie znak w komentarzach. Sprawa jest na pewno dość skomplikowana.
Ale nie ulega wątpliwości, że jedną z przyczyn jest ograniczona płynność w systemie finansowym i gospodarce chińskiej. W połowie stycznia Ludowy Bank Chin wpompował 131 miliardów dolarów w system finansowy w postaci krótkoterminowych funduszy, co stanowiło płynnościowe wsparcie dla systemu, który, jak się okazuje, doświadczał w tych dniach kryzysu płynnościowego. Informowałem o tym w filmie Wiadomości INV z dnia 18 stycznia. System finansowy Chin potrzebuje zwiększenia płynności, a gospodarka potrzebuje stymulacji, czyli dosypania gotówki i to w olbrzymiej ilości, aby gospodarka mogła przyspieszyć i uwolnić swój potencjał. Władze Chin wydaje się, że wiedzą o tym od dawna, ogłaszając co jakiś czas gigantyczne pakiety stymulacyjne, które miałyby trafić do chińskiej gospodarki. Temat ten, jako istotny dla światowej gospodarki rynków kapitałowych, śledzę uważnie i informuję Was na kanale INVnet w filmach z 25 września, 5 października czy też 14 grudnia. I choć informacje o uruchamianej stymulacji gospodarki przez Ludowy Bank Chin i władze chińskie wywołują chwilowy entuzjazm na rynkach, stąd między innymi biorą się te piki na wykresie indeksu Hang Seng, natychmiast pojawiają się również tacy inwestorzy, którzy deklarują, że teraz już swoje pieniądze pakują w inwestycje w Chinach, no bo Chiny teraz już ruszą bezsprzecznie mocno do przodu. Złoto reaguje gwałtownymi zwyżkami, drożeją również surowce, ale po kilku dniach euforia się kończy, a kolejne dane gospodarcze pokazują, że tak naprawdę niewiele się zmieniło. Tymczasem amerykański Fed, chcąc obniżyć inflację, która wymyka się spod kontroli od roku 2022, podnosząc najszybciej w historii stopy procentowe z poziomu około 0 do 5,5% w okresie około pół roku oraz redukuje aktywa znajdujące się w bilansie, systematycznie sprzedając wcześniej kupione obligacje i inne papiery takie jak MBS. Efektem m.in. tych działań jest zdecydowany wzrost wartości dolara na wykresie indeks dolara amerykańskiego DXY. W momencie, kiedy dolar się wzmacnia, jak na dłoni zaczynają być widoczne efekty systemu, w którym waluta jednego kraju jest dominującą walutą światową.
Wysoki kurs dolara, który bezpośrednio odzwierciedla jego ograniczoną lub też niewystarczającą ilość w stosunku do zapotrzebowania, powoduje, że staje się on niszczycielską kulą uderzającą we wszystkie gospodarki, które opierają swoje działanie w mniejszym lub większym stopniu właśnie na dolarze. To, co dla wielu może być zaskakujące, to fakt, że gospodarka chińska jest mocno oparta na dolarze. Chiny dużo handlują za dolary, potem te dolary trafiają do systemu i stanowią część, i to dużą część krwiobiegu gospodarczego, a także systemu finansowego. To właśnie mocny dolar uderza w chińską gospodarkę, powodując problemy płynnościowe, hamując jej działanie. Nasuwa się tutaj bardzo logiczne pytanie, no ale dlaczego Chiny nie uruchomią i nie wdrożą w życie rzeczywiście gigantycznych pakietów stymulacyjnych i krótko mówiąc nie dodrukują juanów, aby pokonać te problemy płynnościowe, a przynajmniej w jakiejś części? To spowodowałoby dewaluację juana, no to nawet lepiej, bo zwiększyłoby konkurencyjność chińskiej gospodarki. No i właśnie w tym jest problem. Uruchomienie dodruku na szerszą skalę doprowadziłoby do znaczącego spadku wartości juana. I tego Chiny się po prostu boją. Dlaczego? Ponieważ już teraz działa system kontroli przepływu kapitału, który blokuje na szerszą skalę przepływ kapitału, odpływ kapitału z Chin. Przy znaczącej dewaluacji juana ten system po prostu mógłby nie wytrzymać i zamiast przyspieszenia gospodarczego Chiny doprowadziłyby takim ruchem do upadku własnej waluty. W związku z tym, co poruszyłem we wcześniejszej części tego filmu, w negocjacjach handlowych to strona amerykańska rozdaje karty, a mocnym dolarem uderza w gospodarkę chińską. Dlatego na obecnym etapie w interesie amerykańskim nie jest osłabienie, a wręcz wzmocnienie dolara i zadawanie jeszcze większych ciosów gospodarce Chin. Przy okazji obrywa się również innym państwom.
Tym sposobem Stany Zjednoczone mogą wynegocjować wiele elementów korzystnych dla nich, w tym także przeniesienie części produkcji chińskiej, może tej najbardziej wartościowej, właśnie do Stanów Zjednoczonych. Chiny zamiast u siebie będą więc produkować niektóre rzeczy właśnie w Stanach Zjednoczonych. No ale co w zamian? W zamian USA może zdecydować o dewaluacji, no właśnie, ale czy koniecznie dolara? A może wystarczy deal, na mocy którego dojdzie do dewaluacji zarówno juana, jak i dolara względem złota i być może także względem niektórych innych surowców. Jeśli ten film Ci się podoba, kliknij łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Kanał stawia Ciebie na pierwszym miejscu oraz niezależność przekazu, odrzucając sponsorów, dlatego subskrypcje są bardzo ważne i kluczowe dla rozwoju tego kanału. Rewaluacja wartości złota spowodowałaby znaczące zwiększenie wartości rezerw w złocie, co z kolei na przykład pozwoliłoby na uwolnienie części dolarów z rezerw do gospodarki. Chiny tym sposobem uzyskałyby zwiększenie uniezależnienia od dolara. Stawiam w tym filmie taką śmiałą tezę i zostawiam Was z nią, pytając o Waszą opinię na ten temat. Ostatnie dynamiczne wzrosty cen złota, czy też przewożenie dużych ilości z Londynu do Stanów Zjednoczonych nie wskazują na to, że coś jest na rzeczy. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia wkrótce. Paweł.